Dzisiejszej konferencji powitać byłego premiera i ministra gospodarki, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, prezesa i założyciela Fundacji Polski Kongres Gospodarczy, pana Waldemara Pawlaka. Witam także pana Jana Laskowskiego, starostę sierpeckiego. Jest z nami także pan Juliusz Gorzkoś, wicestarosta sierpecki. Witam pana Jarosława Pyrzyńskiego, burmistrza miasta Sierpca. Witam także przedstawicieli władz samorządowych z terenu powiatu sierpeckiego w osobach wójtów gmin, radnych samorządowych z terenu powiatu sierpeckiego oraz także grono ekspertów i prelegentów, a są nimi pan Dariusz Kapusta, Centrum Rozwoju Zasobów Ludzkich i Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, pan Jan Rudnicki, Grupa B4, pan Maciej Siwiński, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Biuro Powiatowe w Sierpcu, pan Jakub Smulczyński, Powiatowy Urząd Pracy w Sierpcu, pan Lech Stasiak, Przedsiębiorstwo Budownictwa Wodno-Melioracyjnego Melbud, pani Dorota Siemiatycka, Mazowiecka Wojewódzka Komenda Ochotniczych Hufców Pracy, pan Jan Walter, ekspert, były wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pan Marcin Wasa, firma Opeus, pan Jacek Jaworski, firma Solaris Energy, pan Włodzimierz Robaszek, również firma Solaris Energy. Witam także kadrę kierowniczą Starostwa Powiatowego w Sierpcu i jednostek podległych oraz urzędów miasta Sierpca. Także witam gorąco i serdecznie przedstawicieli stowarzyszeń działających na terenie miasta Sierpca i powiatu sierpeckiego, przedstawicieli lokalnych grup działania z regionu sierpeckiego, a w szczególności witam serdecznie wszystkich przedsiębiorców i biznesmenów. Dziękujemy, że z nami jesteście oczywiście, bo to również adresowana przede wszystkim dla Państwa jest ta konferencja. Witam przedstawicieli mediów i dziękujemy Wam wszystkim za przyjęcie zaproszenia. Szanowni Państwo, bardzo proszę o otwarcie konferencji na scenę pana starostę sierpeckiego Jana Laskowskiego o zabranie głosu.